Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka w horoskopie na kwiecień 2024 roku. Przepraszam za przerwę, ale musiałam troszeczkę mniej mówić, żeby nie przeciążać bardzo krtani i strun głosowych. Co dobrego dla byków szykuje kwiecień? Bardzo przyjazna, moi drodzy, atmosfera. Na Waszej drodze może pojawić się osoba, jeśli szukacie partnerki, partnera do związku, to na Waszej drodze może się pojawić osoba, która jest samotna. Towarzystwo, uwaga, to może być nawet taka impreza i to dosyć mocno zakrapiana, no ale święta, więc być może sobie tam trochę dacie upust zabawie. No i bardzo dobrze, kiedyś zrelaksować się też trzeba. Nie bójcie się, moi drodzy, moje drogie, zakończyć czegoś, co Was boli, męczy, co jest uciążliwe, bo tutaj rysuje się taki jakby strach, taka niepewność. Natomiast karta Słońca mówiłaby, że ten strach jest tylko w Waszych myślach, on nie jest realny. Czyli dobrze byłoby tu zrobić krok, pójść naprzód w dziedzinach życia, w których chcecie pójść naprzód. Zatem co spotka byki, jeśli chodzi o miłość, jeśli chodzi o relacje? No i znowu drugi znak zodiaku, który bardzo ogląda się wstecz. Powiedziałabym tak, tu mi się rysuje jakieś takie kluczenie. Kluczenie, mataczenie. Owszem, a ktoś w waszej rodzinie, możecie się dowiedzieć, nie bezpośrednio w waszej rodzinie, w sensie dalszej rodzinie, o może to tak określę, ma romans i wy się o tym, moi drodzy, dowiecie. Nie wiem, czy czasem nie będziecie wciągnięci w całą sprawę, żeby ją jakoś, nie wiem, albo zatuszować, albo nie mówić, no jak to w takich sytuacjach bywa, ale z jakichś względów będziecie włączeni, włączone w taką dziwną sytuację, gdzie właśnie trzeba będzie kluczyć, nie do końca mówić. Cała sytuacja będzie Was męczyć, bo wiadomo, jak to w takich sytuacjach bywa z dochowaniem sekretów, że jest to taka sytuacja, nie wiadomo co zrobić. Czy ja wiem, ale czy ja mam powiedzieć komuś o tym, tak, że wiem, mam się wtrącić w cudzą relację, w cudzy związek. A tu przy rodzinie pokazuje się karta diabła, czyli jest gdzieś tam w bliskiej waszej rodzinie jakaś toksyczna sytuacja i o dziwo Natomiast w drugą stronę interpretując, to może być też dla Was ostrzeżenie, że nie wdawajcie się w tym czasie, w kwietniu, w jakieś super romanse kuszące, nawet takie jednorazowe tournée, bo to może się wydać i przysporzy Wam więcej problemów, będzie trzeba kluczyć, to będzie obciążające dla Was bardzo, więc może tak sobie dać troszeczkę na wstrzymanie i powiedzieć, no nie, no przynajmniej nie w kwietniu, prawda? Takie dziwne te karty, bo pytałam o Waszą sytuację uczuciową, emocjonalną, a karty pokazują, że tu jakaś sytuacja, która już istnieje w Waszej rodzinie od dawna, bo tu jest cofnięcie się wstecz, to nie jest takie wszystko świeże i będziecie w to zaangażowani. W jakiś sposób ta sytuacja przełoży się również, drogie byki, na Waszą sytuację emocjonalną. Natomiast dla osób, które chcą iść wa-bank, karta diabła mówi dobry seks, spotkania, no i tyle. Co jeszcze? Może powinnam to powiedzieć przy okazji spraw finansowych, ale tutaj sprawy finansowe połączone z rodziną, matactwa, krętactwa, ktoś coś ukrywa, może jakiś majątek, bo pieniądze są znaczne i znowu i ta sytuacja będzie mieć wpływ na Wasze uczucia, emocje, związek ewentualny. A co w pracy u Was, drogie byki? Co w pracy u Was? Co w pracy? Słuchajcie, istnieje tutaj możliwość dołączenia do grupy ludzi, którzy mogą. Będzie taka propozycja. Karty pokazują dużo ruchu, dużo pracy, informacje. I te informacje możecie otrzymać no właśnie na takiej zasadzie: dołącz do nas, bądź z nami, stwórz z nami zespół, działajmy razem, działajmy w kierunku osiągnięcia wspólnego celu. I taka propozycja tutaj przyjdzie. Ogólnie finansowo miesiąc dość dobry. Dla niektórych te pieniądze już tu namacalnie się pojawią, natomiast niektórym zostaną one, krótko mówiąc, obiecane. Przyjdą takie generalnie wiadomości do Was. Także, no cóż, no, rada, Przyjmijcie propozycję z życzliwością. Okażcie swoje zainteresowanie, serce. To zostanie wynagrodzone dzięki temu właśnie, że będziecie mieć taką postawę nie roszczeniową, ale bardziej dam, zatroszczę się, to ktoś to zauważy i właśnie zaprosi Was, to skoro Ty jesteś takim człowiekiem, to w takim razie zapraszamy Ciebie do tej naszej grupy, będziesz z nami działać i to będzie mieć przełożenie na Wasze sprawy finansowe. Zatem co bykom sprzyja w kwietniu? Co sprzyja bykom w kwietniu, a na co uważać? Co sprzyja? No znowu mamy tutaj mężczyznę, tak? Króla kielichów, więc sprzyja Wam, krótko mówiąc, osoba dobrze do Was nastawiona, troskliwa. Sprzyjają takie dojrzałe emocje, kierowanie się dojrzałymi emocjami, empatia, współczucie, pomoc, taka dorosłość. Także nie róbcie niczego ani pochopnie, pospiesznie, ani tak nie działajcie dla samego celu działania, bo jednak król kielichów jest taką osobą odpowiedzialną, prawda? Sprzyjają Wam wszelakiego typu spotkania. Także w kwietniu <clears throat> spokojnie <clears throat> możecie takowe spotkania odbywać. Natomiast na co uważać? I tu jest dziwne, bo jest karta słońca. Na wypalenie, powiedziałabym. Jeśli chodzi o pracę, uważajcie na wypalenie, czyli właśnie to, o czym też mówiłam, takie działanie tylko dla działania, że jest power, ale jakby cała para idzie w gwizdek, to żeby właśnie się nie wypalić. Bardziej podejdźcie do tego nie jak ogień, który po prostu trawi wszystko, tylko bardziej z empatią, bardziej na spokojnie, rozumiejąc cudze potrzeby, rozumiejąc swoje potrzeby, układając plan działania, ale zgodnie z jakąś taką etyką, przyzwoitością, bo jeśli pójdzie to w tym kierunku, to może być tutaj właśnie to wypalenie, ewentualnie uważajcie na łatwowierność, bo znowu chyba też to mówiłam, że ktoś może też coś tam obiecywać, tak? Natomiast no, ja mówię, że karta Słońca jest na tyle pozytywną kartą, że nawet w negacji to dla mnie ona jest pozytywna i nie umiem mówić źle na temat karty Słońca, oprócz tego syndromu wypalenia, który mi tutaj przychodzi do głowy. To wszystko, moi drodzy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam w maju.